Na żywo. Serdecznie witam. Przewodnik sudecki Mieczysław Gadzina. Witam z Krzeszowa w ramach warsztatów. Dzisiaj trzecia część warsztatów internetowych w ramach Poznajemy Krzeszów. Dzisiaj kolejna Kościół Świętego Józefa, oblubieńca maryjnego, a jeśli tak, to i również i Willmann, który pozostawił tutaj swoje życiowe dzieło. Poznaliście Państwo Kościół Maryjny, główne diecezjalne sanktuarium maryjne, mauzoleum. Natomiast Kościół Świętego Józefa jest wcześniej wykonany niż poprzednie obiekty. Turyści jak przychodzą, dziwią się, dlaczego w Krzeszowie są dwa kościoły. Jeden duży, drugi jeszcze większy. Wynika to z tego, że cystersi mają w ramach opactwa swój kościół, kościół właśnie zakonny, natomiast parafianie mają swój kościół poza murami, kościół właśnie parafialny. Stąd dwa kościoły obok siebie. Kościół Świętego Józefa powstał najwcześniej niż tamte budowle, ponieważ około czterdzieści lat wcześniej niż Kościół Maryjny. Geneza powstania tego kościoła jest dość szeroka. Otóż sytuacja polegała na tym, że po wojnie trzydziestoletniej, straszliwej wojny, najstraszliwszej, no, była ruina na Śląsku i nie tylko, ale ruina była także i w rodzinie. W związku z tym podstawą życia katolickiego jest rodzina i trzeba było przywrócić właśnie to życie rodzinne. W związku z tym należało dać ludziom przykład, wzór dobrej rodziny. Kogoż nie wybrać na wzór dobrej rodziny, jeśli nie świętą rodzinę. W związku z tym nasz opat, który miał wielkie zainteresowania świętą rodziną i Józefem, bardzo szybko w Krzeszowie założył stowarzyszenie nie tylko ludzi świeckich, ale i zakonnicy należało, należeli, nazywało się Bractwo Świętego Józefa.
Święty Józef pojawia się zawsze wtedy, kiedy Kościół ma kłopoty, a wtedy były kłopoty, bo była kontrreformacja, wcześniej reformacja, kontrreformacja. W związku z tym Kościół jak ma kłopoty, wystawia zawsze na pierwszy front walki najlepszego świętego na trudne czasy. I jest nim do dzisiaj święty Józef. W związku z tym nasz opat, który tak mocno interesował się świętą rodziną i Józefem, pojechał do Lilienfeld, do Austrii Dolnej, ponieważ tam było jedno z pierwszych bractw świętego Józefa. Po przyjeździe do Krzeszowa w mig założył Bractwo Świętego Józefa. To był rok tysiąc sześćset sześćdziesiąty dziewiąty. Członkowie tego bractwa zbierali się w małym kościółku parafialnym, który był za murami. On mniej więcej jest z tyłu za mną, za ołtarzem głównym. Troszeczkę inaczej był ustawiony. Z tym, że bractwo na początku liczyło niewiele, kilkadziesiąt osób, ale opat jak się za coś brał, to rzeczywiście to wszystko przybywało, rosło. Bractwo Świętego Józefa rozwijało się błyskawicznie, co roku przybywało po kilka tysięcy ludzi. W związku z tym malutki kościół Świętego Andrzeja Apostoła był za mały. Opat wielki budowniczy, ponad dwadzieścia budowli, to był nasz złoty opat. W mig rozebrał kościół Świętego Andrzeja, już przemianowany na kościół Świętego Józefa Oblubieńca Maryjnego, i zbudował tą świątynię, w której jesteśmy. Dużą świątynię. Nie znaczy to, że się bractwo rozrosło, że parafia się rozrosła, tylko kościół zbudowano właśnie dla Bractwa Świętego Józefa. Czy parafianie stracili kościół? Nie. Członkowie Bractwa Świętego Józefa, a było ich bardzo dużo, należeli z różnych krajów do nas. I Czechy, i Morawy, i było z Nadrenii, Westfalii, nawet z głębi Niemiec należeli. W związku z tym członkowie Bractwa Świętego Józefa muszą raz w roku pielgrzymować do centrum, a centrum było w Krzeszowie. Zbierali się raz w miesiącu na tak zwane schadzki, czyli dwanaście razy w roku. Raz w miesiącu. Natomiast na co dzień parafianie zyskali piękny, duży kościół. Dlatego to jest kościół zadaniowy, bracko-parafialny. Inna przyczyna, inna przyczyna, że powstaje Bractwo Świętego, że powstaje tutaj kościół, to w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym drugim roku była czterysetna rocznica pobytu cystersów w Krzeszowie. W związku z tym opat chciał mieć pomniczek, pomnik z okazji czterysetnej rocznicy pobytu cystersów w Krzeszowie. I właśnie kościół Świętego Józefa, trzeci z kolei kościół Świętego Józefa, zbudowany w obrębie opactwa przez Bernarda Rozy, począwszy od Chełmska Śląskiego, Starych Bogaczowic do właśnie Krzeszowa. To jest jego trzeci kościół Świętego Józefa.
Kościół po wybudowaniu, tutaj była taka zasada, bo i oba kościoły były rozebrane do zera, mimo że reguła niemalże zabraniała rozebrać świątynię do zera, w Krzeszowie to zrobiono. Przy czym jak burzyli, to wszystko wynieśli, wyposażenie, ale jak zbudowali nowe kościoły, nic nie wnieśli. Wszystko, co jest w naszych kościołach, jest nowe, nowe, dostosowane do nowej roli kościoła. Ten kościół też był całkowicie pozbawiony dekoracji. W związku z tym święty człowiek to jest wzór do naśladowania. Żeby go naśladować, trzeba go znać. Żeby go znać, to znaczy życiorys przodków. I tu był problem, bo na co dzień siedzieli tu tkacze śląscy, nie umiejący czytać ani pisać. Kościół se poradził w przekazywaniu wiedzy. Biblia Pauperum, Biblia obrazkowa. Za pomocą scenek życia świętego możemy wszystko się o nim dowiedzieć. Jest tylko jeden warunek. Obrazy, które tu są, muszą przemawiać do człowieka. Żeby obraz przemawiał do człowieka, to byle pacykarz nie mógł wymalować. Cystersi sięgnęli już po wcześniej malującego, zaprzyjaźnionego, największego z największych malarzy. Nie było większego. Przydomek śląski Rembrandt wszystko wyjaśnia. Michał Leopold jeszcze Łukasz Willmann. Ten wielki malarz żył, pracował w największym opactwie w Lubiążu. Tam miał rodzinę, dom, pracownię, miał po prostu firmę o nazwie Willmann. Przyjechał tu z całą ekipą i wymalował, moi drodzy, calutki kościół. To jest prawie pięćdziesiąt obrazów, ale malowanych techniką alfresco, czyli na świeżym, mokrym tynku. Trudne malowanie. Michał Willmann głównie był malarzem olejnym, wymalował kilkaset dzieł, a to, co teraz zobaczymy, to jest jego życiowe dzieło. Dlaczego? Bo jest całostka. pięćdziesiąt obrazów prawie poświęconych Józefowi i świętej rodzinie. Jesteśmy prawie że w Muzeum Willmanna. Opat opracował, co ma wykonać, jakie malowidła ma wykonać Józef. Józef dostał największe polecenie od Boga. Wychowaj mi Syna Bożego. W związku z tym obowiązek wychowania syna do trzynastego roku życia spoczywał na ojcu. On był wszystkim, łącznie z tym, że kapłanem w domu. Dlatego opat opracował dla Willmanna czternaście scenek z życia świętego Józefa, czternaście jego obowiązków w zakresie wychowania Syna Bożego i te obowiązki podzielił na dwie części. Część radosną po zachodniej stronie i część smutną po lewej stronie. Wobec tego cykl obrazów zaczyna się od zaślubin, a kończy się na dobrej śmierci Józefa. Siedem radości i siedem smutków, inaczej często mówią siedem boleści świętego Józefa. To jest życiorys Józefa. Oprócz życiorysu trzeba znać jeszcze przodków Józefa, ponieważ to jest ważne w życiorysie świętego. Przodków nasz opat Bernard Rosa kazał umieścić u góry takie sklepienie wczesnobarokowe.
Mamy y, wszystkich przodków najważniejszych Józefa, począwszy nie od Józefa, ale jeszcze dalej, najdalej jak można, czyli od Abrahama. W związku z tym mamy dwa cykle. U góry przodkowie, a po bokach mamy życiorys Józefa wychowującego syna. Dodatkowo, oprócz głównych obrazów wskazujących siedem radości i siedem smutków, mamy jeszcze ołtarze boczne. W tych ołtarzach bocznych mamy nastawy takie boczne, te, te obrazy olejne w ołtarzach nazywają się antypedia albo antypedia, różnie nazwy używamy. Są to obrazy olejne, prawdopodobnie wykonane przez syna Willmanna, też Michała Willmanna. To są jak gdyby uzupełnienia głównych scen. Podobnie i na podłuczach są scenki, które uzupełniają główny temat. Wobec tego mamy główny temat siedem radości, siedem smutków i dodatkowo jeszcze uzupełnienia na podłuczach. Moi drodzy, to życiorys ten Józefa rozpoczyna się od, od zaślubin, tak jak powiedziałem, przy czym kończy się dobrą śmiercią Józefa. Michał Willmann był wielkim malarzem, śląski Rembrandt. W związku z tym te kilkaset dzieł, które zrobił, czyni go naprawdę wielkim malarzem. Tylko jedną rzecz jest bardzo ważna. Michał Willmann był wielkim malarzem, ale nigdy nie był na wschodzie. A musiał namalować sceny biblijne, ale te sceny musiał dostosować do sytuacji tutaj tkaczy śląskich. W związku z tym, że te scenki miały wychowywać rodzinę, a niektóre sceny biblijne nie bardzo pasowały do wzoru dobrej rodziny, Michał Willmann musiał pewne rzeczy tutaj jak gdyby w sytuacjach przeinaczyć, żeby one były zrozumiałe dla prostych ludzi. Poza tym nie widział wschodu, nie widział Jerozolimy, Betlejem, nic, zwierząt, ludzi. W związku z tym co zrobił? Przeniósł życie świętej rodziny do Krzeszowa i nie tylko, przeniósł życie świętej rodziny na Śląsk. W związku z tym w tle zobaczymy wiele rozpoznawalnych rzeczy, domów, gór, roślin, zwierząt. On to musiał namalować. W związku z tym dla ludzi to było bardzo ciekawe. Życie świętej rodziny rozgrywa się u nas na Śląsku. Moi drodzy, spośród wielu, wielu rzeczy, jakie tutaj oglądniemy sobie na freskach, niektórych tylko, Michał Willmann, jak i wielu malarzy, no, próbowali w jakiś sposób siebie umieścić na tych freskach. W Krzeszowie jest taka sytuacja, że mamy najprawdopodobniej no, dwa pewne, ale nawet i trzy postacie, trzy kryptoportrety Michała Willmanna.
Z tyłu może pokażę pierwszy fresk taki bardzo ciekawy, mówiący o tym przeniesieniu. Mamy tutaj scenkę, kiedy Józef poszukuje noclegu. Udali się do Betlejem, bo był spis powszechny, musieli tam iść, do miejsca urodzenia lub pochodzenia. Ludzi się bardzo dużo naszło, bo to był obowiązek, w związku z tym Józef ma kłopoty z noclegiem. Widzimy go na fresku poszukującego noclegu i ostatnia deska ratunku idzie do karczmarza, prosi o nocleg, ale karczmarz pokazuje paluszkiem: u mnie wolnych miejsc nie ma. Józef pokazuje na Marię, która ledwo brzemię podtrzymuje, w nocy będzie przecież poród. I tutaj w tej scenie są jak gdyby dwie dziwne rzeczy. Pierwsza rzecz, Józef i Maria ubrani są dobrze. To są rodzaj takiej koszuli, prawda, w której chodzili ubrani. Natomiast malarz namalował kaczmarza bardzo dziwnego. Moi drodzy, ni stąd, ni zowąd pojawia się człowiek z siedemnastego wieku, pięknie ubrany, po holendersku, piękny kapelusz, koronkowa koszula i na szyi ma nawet wisiorek, wypustki opończa. Co ten człowiek tutaj robi z siedemnastego wieku? Otóż ten pan po holendersku ubrany to kryptoportret Michała Willmanna. Willmann uwiecznił się na stałe w roli karczmarza, a ubiór holenderski oznacza, że on uczył się, pojechał na nauki nie do Włoch, a właśnie do Amsterdamu, a tam był Rembrandt, Rubens, Van Dyck. Był u pracowni nawet Rembrandta, ale nie był ich uczniami. Tam się po prostu uczył. W związku z tym po powrocie nosił się po holendersku, stąd fantazyjny kapelusz, który mu towarzyszy cały czas tutaj we wszystkich freskach, no i dziwnie ubrany. Tak wyglądał Willmann, mając sześćdziesiąt trzy lata. Malował freski tutaj w latach tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt sześć, pięć. W związku z tym mamy tą postać. Druga rzecz dziwna, to popatrzmy, rzecz dzieje się w Betlejem. Te drzwi ciekawe, obramienia i domy. Szczególnie ten dom, piętrowy dom, spadowy dach z kominem, z oknami w Betlejem. Jak to się mówi, koło Betlejem nie leżało. Co się stało? Michał Willmann nie był na wschodzie, wobec tego przenosi życie świętej Rodziny do nas. Te zabudowania rozpoznajemy, to są zabudowania wiosek czy miejscowości na Śląsku, je rozpoznajemy. I ta ciekawostka tutaj to nie antena telewizyjna, tylko tyczka na końcu jest obręcz od beczki od piwa. Oznacza to na Śląsku, że w tym domu na dole był browar, czyli pijalnia piwa, nazwijmy po dzisiejszemu. To jest jak gdyby szyld. To jest właśnie taka ciekawostka. Podobnie jest, jeżeli weźmiemy teraz ołtarz główny z powrotem.
Jeden z ciekawszych fresków. Tego małego ołtarzyka drewnianego nie było. To jest później wstawiony drewniany ołtarzyk, bo za ołtarz robił ten duży obraz, no, panoramiczny, największa panorama na tamte czasy, dwieście dwadzieścia metrów kwadratowych. Natomiast ten, ten ołtarzyk malutki wstawiony później jest mały po to, żeby nie zasłonić tego dużego freska. On przedstawia największą radość Józefa. Z czego ta radość wynika? Ano z pokłonu trzech króli. Wobec tego mamy stojącego Józefa na jakichś pięknych schodach, a przed nim trzej mędrcy, królowie, przybyli z daleka. Persja to dzisiejszy Iran, karawana, wielbłądy i tak dalej. Przyszli po to, żeby pokłonić się królowi żydowskiemu, złożyć podarunki i powiedzieć Józefowi, że nowonarodzone dziecię to król nad króle. To jest ta największa jego radość. Tylko zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Oni przybyli karawaną, a w karawanie jeździ się na wielbłądzie. Michał Willmann wielbłąda nie widział, ale konia tak. W związku z tym pewnie mu podszepnięto, żeby przerobić konia na wielbłąda. Jak? No wydłużyć szyję i dodać garba. Efekt jest taki, że tutaj mamy słynne wielbłądy Michała Willmanna w ołtarzu głównym. Z takiej ni to koń, ni to wielbłąd z wydłużonymi szyjami. Dzisiaj to mówimy prawie jak, jak dinozaury. Więc to jest taka ciekawostka. Drugą ciekawostką tutaj w tym ołtarzu jest to, że mędrcy przynieśli podarunki. Kadzidełko, złoto, mirę, tylko że dla prostych ludzi te symboliczne podarunki niewiele znaczyły. Może miały małą wartość znaczącą dla nich, bo nie znali się na tym. W związku z tym po bokach karawana, ludzie z karawany zrzucają podarunki, ale widać bele płótna. W związku z tym o co chodzi? Tutaj siedzieli tkacze śląscy, którzy mieli w domu krosna ręcznie tkane i taką belę płótna tkało się rok czasu. To była wartość materialna. I ludzie tutaj siedzący, tkacze śląscy, jak zobaczyli podarunek w postaci beli płótna, no to uznali, to jest rzeczywiście coś wartościowego. Moi drodzy, yy, zwróćcie uwagę, że Józef stoi na jakichś schodach bardzo ładnych przed domem. Maria trzyma Jezusa, a ten Jezus mu tutaj ma dwa lata, a tu są trzej mędrcy, trzej królowie. To jest takie też y, dla ludzi ciekawostka. Trzej królowie są, a Maria trzyma Jezusa dwuletniego. Ciekawa jest ten ołtarzyk, który przedstawia świętą, nie świętą rodzinę, a Trójcę stworzoną. Nasz opat nazwał rodzinę świętą Trójcę stworzoną. Mamy Jezusie, Jezusa, Emanuela, Marię i Józefa. Trójca stworzona na podobieństwo Trójcy Świętej, która jest u góry na sklepieniu. To jest takie połączenie Trójcy Świętej z Trójcą Jezu- Ziemską poprzez Jezusa.